Dobrze. E, to jest taki krótki, krótki film. Krótki film, znaczy nie krótki. Ogólnie jak się robi, e, no naj, najprostszy film tutorialowy, jak scenariusze robić, nie? Proste bardzo. Dobra, odpalmy sobie Altis. I ogólnie krótki to jest film tutorialowy, znaczy nie, no, a, powtarzam się głupio. Tutorialowy film krótki, jak robić scenariusze, niektóre rzeczy. Dobra. Mm. No więc tak, pierwsza rzecz, no oczywiście polem możemy sobie mapę otwierać i to jest bardzo ważna rzecz, jeżeli chcemy się przenosić z miejsca w miejsce podczas robienia, możemy złapać za kamerę i normalnie się ruszać, nie? Na przykład ja chcę, żeby to, co ja, ja robię, działo się tutaj na lotnisku, nie? No to stąd przerzucam się na lotnisko, łapiąc kamerę normalnie i gotowe. Dalej. Biorę na przykład sobie strzelca wyborowego i on jest ustawiony w tą stronę, nie? Teraz jak chcę go obrócić, to klikam na to kółko i go mogę przesuwać, przesuwać, nie? I teraz, żeby go obrócić, to przytrzymuję Shift, przytrzymuję to kółko i mogę go obracać. Tak? Tak. Jeżeli, i teraz kolejna, biorę kolejnego snajpera i tutaj mam, i oni są w różnych, w różnych są oddziałach, nie? Są dwa oddziały. A ja chcę, żeby ten dowodził tym, nie? To po prostu biorę tego też za to kółko, klikam Control, takie dwa T mi się pojawiają, dwie V-ki odwrócone. Przytrzymuję i taki battle się pojawi, nim po prostu do tego snajpera. Nie, nie trafiłem. O, i teraz oni są w tym samym oddziale. Jak ja wcześniej nim nie mogłem, to teraz mogę nim, mogę go wysyłać gdzieś tam, nie? No. Eee, I mogę go gdzieś wysyłać. Jeżeli mam na przykład większy oddział, to oczywiście mogę przytrzymać i zaznaczyć całość i przesunąć, ale po to jest ten prostokąt, nie? Mogę, jak mam na przykład większy oddział, tu po prostu dam do oddziału, bam, o, o, to po prostu, żeby nie robić tak, albo na przykład jak oddział mam porozrzucany gdzieś, nie? I na przykład między nimi mam jeszcze inny oddział, na przykład o ten, nie? O, no to jak zaznaczę, to przesunę wszystkich, a ja chcę przerzucić tylko ten oddział, nie? No to łapię po prostu za ten prostokąt i można sobie przesuwać tylko ten oddział, nie? Dobra.
No i to jest też kolejna rzecz. Ctrl Z się wszystko cofa, nie? To wszystko, te wszystkie skróty działają. Tak samo mogę kopiować, no, Ctrl C, Ctrl V, tak samo mogę kopiować. Jeżeli po prostu postawię obok jakiegoś typa, to ten, tu mi się pojawi taki też kolejny taki niebieski bubble i on będzie z tym, z tym w oddziale, nie? No i teraz tak, tu jest wokół tego taka czerwona obwódka, nie? To znaczy, że jak kliknę Play Scenario, albo na przykład jak wyeksportuję do scenariuszy ten scenariusz, to po prostu będę grał tym. Ale mogę rozumieć, nie chcę grać tym, załóżmy. Znaczy, tak, dobra, do testu to później powiem. Nie chcę grać tym, żeby scenariusz nie był jego, tylko żeby był jego. Żeby na przykład był pod dowództwem jego, bo on jest aktualnie dowódcą, nie? To po prostu klikam na tego lewym przyciskiem myszy dwa razy, dwa razy i się otwiera mi taki panel, w którym mogę jakieś tam rzeczy mu zaprogramować, żeby robił, nie? Oraz tu mam takie malutkie T, czy jest player, czy playable, nie? Bo jak kliknę player, to teraz czerwona obwódka jest na nim i on jest, nim się gra, nie? Jakbym kliknął play scenario, nie? No. A jeżeli bym kliknął playable, o, to na nim jest taka fioletowa obwódka i w tej chwili mogę nim grać, jeżeli bym grał na przykład z kimś, nie? Po prostu odpala mi się, tak jak jest w multiplayerze, takie menu, nie? I po prostu sobie wybiera, można wybrać, którym, którymi się gra. Dobra, no to teraz yy, tak, tych obrócę tam, tego, oj, tego obrócę tam, tego obrócę tam. Kolejna rzecz, jeżeli chcę na przykład, żeby oni mają te armowe, nie? Ale jeżeli mam na przykład moda, który dodaje mi brońki, ale nie dodaje mi, tak jak ja mam w tej chwili, nie dodaje mi żadnych innych frakcji, to od razu, na przykład chcę, żeby oni mieli tylko inne brońki, nie? To na przykład klikam na tego lewym przyciskiem myszy, no i tu mam edit loadout, nie? No i mogę oczywiście wezmę, dobra, z Ace'a wezmę. No i oczywiście mogę tutaj ręcznie wszystko, tu mam sort by mod, ja wolę tą, tej opcji używać i tu mogę oczywiście mu ręcznie wszystko wybierać, tutaj mu zmieniać wszystkie, nie, magazynki dawać i tak dalej. Ale jeżeli mam już na przykład zapisany, tak jak w tej chwili, to po prostu klikam sobie import i gotowe. I on ma już loadout mój zapisany, co mam ze wszystkimi rzeczami w plecaku i tak dalej, nie? I po prostu klikam apply i gotowe i mam taki oto z no, z M szesnaście, A cztery, nie? No, dalej. Mm, to jest tyle ważnych rzeczy. A, jeszcze jak się zapisuje. To po prostu, to pokażę na tym samym. Pyk i zapisuje się w ten sposób, że po prostu klika się loadouts i tutaj się wpisuje, tu się po prostu wpisuje name i save, nie? No. Dobra, to teraz pierwsza rzecz, jak w ogóle zakończyć misję, nie?
Jak w ogóle zakończyć zadanie? To bierzemy triggery i dwa luźne triggery bez niczego stawiamy. Jeden podwójnym klikiem, on znowu otwiera, no, lewym, dwa razy lewym przyciskiem myszy i otwiera nam się taki sam panel. No i teraz po pierwsze klik tutaj, w jednym. No tutaj rozmiar wpisujemy, to jest w metrach. dziesięć metrów na dziesięć metrów na minus jeden, czyli on będzie po prostu w kosmos. E, możemy ustalić też kształt, kwadrat. Jeżeli, ja, ja ogólnie zrobię tak, że jeżeli jest to w budynkach, to jest kwadrat, jeżeli jest w kółkach, jeżeli jest na zewnątrz, to jest w kółkach, nie? Jakoś tak ten. A, no i nazwę, ja go sobie nazwę Mez. Tak, to jest z tego tutoriala, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to to jest z tego tutoriala. Eee, tu pisze się activation, nie? Klikamy, odpalam to i any player, nie? Dobra. Teraz bierzemy drugiego i tutaj można end wpisać, nie? I teraz tak, w condition wpisujemy tak. Oto wpisujemy. Czyli wpisujemy trigger activated, spacja, dwukropek, nazwa tego tamtego, nie? Tego, co jest zaznaczony, tego, co ma swój obszar, nie? Jego nazwę, w tym wypadku mez i, i znowu e, jak to się nazywa? No i cudzysłów, no cudzysłów, to się tak nazywa. No i na koniec jeszcze da, walimy średnik, nie? Bo średnik jest ważny. E, teraz tutaj w, niżej on activation wpisujemy cudzysłów, mez, znowu cudzysłów, spacja. Call, spacja, bis, podłoga, F N C, podłoga, end i mission z dużej litery. No i oczywiście też średnik. A, coś zepsułem. Coś zepsułem. Coś zepsułem. Może nie wstawiłem średnika? Nie, średnik wstawiłem. Teraz co ja zepsułem? To jest pytanie. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
A, dobra, wiem, co zepsułem. E, tutaj w tym na górze, jak się wpis wpisuje mes, to bez, bez cudzysłowów. Bez cudzysłowów się wpisuje na górze tutaj w on activation. W condition to znaczy trigger activated spacja mes, po prostu bez cudzysłowów. Tak, i teraz będzie działało. One nie muszą być połączone do trigger dwa. A, i kolejna rzecz, tutaj, mm, tutaj na dole, tu wpisujemy w to w sekundach, nie? Y, czas, w jakim się y, włącza. Czyli załóżmy chcę, żeby dziesięć sekund, to tu wpisuję dziesięć, tu wpisuję dziesięć, tu wpisuję dziesięć i gotowe, i po dziesięciu sekundach się odpali. Ale ja nie chcę, żeby po dziesięciu, ja chcę, żeby był natychmiastowo. E, tak, e, dalej. Tych sobie przesunę kawałek do tyłu. Zapis. Jak robić zapis w trakcie, żeby na przykład checkpointy robić, nie? Od razu. To się bierze triggera. Bam. Ustawia się, to jest bardzo proste, Activation Any Player. I teraz wchodzi się w systemy. I w Intel. Nie, nie w Intel, w... O, w eventy, to jest Save Game. Pyk, tutaj ustawiamy na niego dziesięć, dziesięć, no bo chcę, żeby był dziesięć metrów. Teraz tu jest Save Game i trzeba kliknąć na tego triggera. Prawym przyciskiem myszy tu jest Connect, Sync to i po prostu lewym klikamy na to Save Game. I mamy oto zapis. I tu będzie autozapis, nie? Dalej. Chcę na przykład, że jeszcze kawałek cofnę, nie? O, pyk. Skopiuję sobie tych jako osobna drużyna. Hmm, dam, załóżmy ich tu. Obrócę tam. I teraz tak. Chcemy, żeby ci tutaj o ci, nie? Wyłączyli się, znaczy włączyli się i przeszli kawałek dopiero jak ja będę tu, nie? No to teraz tak, tego, bo to jest dowódca, nie? On kontroluje wszystkim. Jak on się nie rusza, to reszta też się nie rusza. Tu variable name to tam A jeden, tak, to też jest z tego samego tutoriala. I teraz, żeby on się nie ruszał, nie? No to A jeden, jego nazwę, nie? I d i sable, disable A I bez spacji, tu jest już cudzysłów i move dużymi literami, no i oczywiście średnik. Gotowe. Teraz on się nie będzie ruszał. Teraz dajemy tutaj triggera. O, pyk.
Eee, any player też dziesięć, dziesięć. Też minus jeden, żeby tam w kosmos był, nie? Czemu nie? I w onActivation wpisujemy też nazwę, czyli w tym wypadku A jeden. Równie dobrze mogłoby to być po prostu jeden, albo nazwa na przykład jakbyśmy chcieli zrobić tak jakby N P C-ty, które mają imiona jakieś, nie? To po prostu imię. Bez imię, imiona wpisujemy bez spacji, z podłogami. Jeżeli jest imię i nazwisko, to bez spacji, tylko z podłogą. No i teraz enable A I move i też średnik. Tak. O, coś zepsułem znowu? Tak, nie wstawiłem e, cudzysłowie. O. I czyli jest enable A I, cudzysłów move dużymi literami, cudzysłów średnik. E, no i właśnie, jak oni zrobić, żeby się ruszyli? Bo oni w ogóle się nie ruszą tam, gdzie chcę. E, wklikamy w waypoints i tu mamy move. Ja chcę, żeby oni się ruszyli tutaj. No. E, teraz tak, na mapie, żeby dać markery, które będzie widać, nie? To po prostu klika się markers i to automatycznie przełącza na mapę, ale to wcale nie musi być, nie? Na mapie. Na mapę się przełączmy i teraz tak. E, chcę, żeby oni poszli tu i żeby zmienić jakoś, żeby nazwę miał na przykład, to wpisz, no po prostu dwa razy się klika, pyk, tutaj tekst, ja wolę z caps lockiem wpisać, bo od razu widać na przykład i napiszę tu, tutaj. I żeby był kolor, to się wybiera kolor, nie? Będzie, niech będzie czerwony. I tutaj całe mamy czerwono. To wszystko też możemy kopiować. To też można kopiować. No. Mm, dalej. No to tak, żeby pokazać, że to wszystko działa, to teraz tak, play scenario, nam. Jak widać, mam tą M szesnaście, mam Ziga i teraz tak. Widać, że cały oddział się nie rusza. Ci mogą się trochę przejść, ale oni się nie ruszają, nie? O, oni się nie ruszają. Pokażę na lornetce. Oni się nie ruszają. Teraz dopiero jak ja pójdę kawałek, nie? Nie wiem, czy tego triggera postawiłem, powinienem go oznaczyć. O, jak wszedłem w tego triggera i oni teraz tutaj mogą iść. I oni teraz tutaj będą do mnie szli, nie? Tak jak im kazałem. I się zatrzymają tu, gdzie o, no teraz kazałem się tu zatrzymać. Wcześniej więc tu się zatrzymałem. Dalej idę. Autozapis. Dalej idę.
Koniec. Zakończony. No. I się ładnie wszystko kończy, nie? No. Dalej, jeżeli na przykład chciałbym zrobić to samo, ale inaczej, to tych mogę w ogóle wywalić i na przykład dać, to w ogóle przesunę jeszcze bliżej, to jest dać A C P K, nie? A P, no, tak, dobrze mówię? A C P K? A P C K, no. Dam sobie tego, jest fajny. Bam, z załogą. Trzeba pamiętać, żeby był z załogą. I teraz tak, oddział robimy. Oddział, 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 czyli załóżmy, wezmę sobie tutaj pyk i jakiś tam losowych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, dobra, to to jest nasz oddział, oddział sił specjalnych. I teraz tak, żeby ich wsadzić tutaj, to zaznaczamy, albo nie zaznaczamy, po prostu bierzemy ten oddział, nakierowujemy na to, o pyk, i oni są wy. Żeby ich wyjąć, to najeżdżamy na tą tutaj ikonkę, nie, oto. Tutaj się pojawi taki panelik i można ich po kolei każdego wyjmować i każdego też z osobna do środka wkładać. Teraz tak, chcę, żeby oni tak samo przejechali tu i ich tutaj wywaliło, ale dopiero kiedy ja wejdę do w tego triggera. No, więc po prostu pyk, się klika na tego yy, A C P K, to samo A jeden, A, E, pyk, to samo, A I disable A I, A jeden disable A I move, bam. I teraz yy, do tego A C P K klikając, nie? Waypoints i teraz chcemy, żeby oni przejechali yy, tak po skosie dziwnie, nie? O tutaj, więc w ten sam sposób odpowiem, żeby pojechali tu i transport unload i żeby pojechali o tu i żeby tutaj wywalili cały desant. Wszedłem w triggera, A P C jedzie. Tego zatrzymamy chwilę. On się teraz tutaj obróci, nie? A P C. Pojedzie na miejsce wyznaczone. O, i jak widać, desant wychodzi ładnie i pięknie. I teraz wszyscy, cała ósemka po kolei wyjdzie.
No. I tak to działa. Tak samo jeżeli na przykład bym zrobił tutaj e, wywalę jakiegoś typa, nie? Tego na przykład. I jakbym na niego ustawił, że ja jest, że to jest player, nie? Pyk. I kliknę play scenario, to będę w środku nim jechał. Po prostu. O! Osiągnięcie przy okazji zrobiłem. I nim będę po prostu jechał, nie? Do momentu, aż on pojedzie, nie? I wszyscy inni będą wychodzić, nie? No ale ja muszę wyjść ręcznie. Po prostu, ja muszę wyjść ręcznie. Ja muszę wyjść ręcznie i tyle. No. No i z takich podstaw to z takich podstaw to, to tyle. Z takich podstaw to tyle. A nie, jeszcze nie. Jeszcze jak zapisać. To no po prostu jest scenario. Znaczy no tutaj save, save i tu ci się wyświetla, nie, i gotowe, nie? I ma się do zapisania. Można wybrać sobie nazwę i zapisać. A żeby móc to grać na przykład w multiplayerze, no to trzeba kliknąć scenario, tutaj export i export to multiplayer i wtedy na przykład ze znajomymi sobie można grać, nie? No. No, to teraz to jest oficjalnie tyle.